A, wracamy. Ułożymy już razem tutaj te sigile. E, tak. E, troszeczkę źle. E, bo to miał być ten. Tak, tak. Tak. Tutaj trójkąt. Kolejny trójkąt. Będzie tutaj, ten będzie tutaj. No i już widzicie pattern. Nasze drugie otwarte, wchodzimy. Drugą liczbą jest liczba osiem. Czyli mamy siedem, osiem. No i zobaczmy, co nam komputerek ma do powiedzenia. Orangutan. Jedno z czasopism medycznych opublikowało nową, zdumiewającą teorię dotyczącą nagłego, szokującego wyginięcia orangutanów, do którego doszło w zeszłym roku. Link do naszego filmu przedstawiającego ostatniego orangutana. Mnie? No nie trzeba. Jej autorzy sugerują, że odpowiedzialny za to wirus nie był nową mutacją, ale bardzo starą, bardzo starą. Stary wirus pogrzebany w wiecznej zmarzlinie na e, wyższych szerokościach geograficznych. Został uwolniony poprzez globalne ocieplenie. Wirus mógł spowodować wystąpienie zarazy wśród e, przodków współczesnych małp człekokształtnych ponad sto tysięcy lat temu. Wciąż bez odpowiedzi pozostaje kilka ważnych pytań, w szczególności, co bardziej istotne w oparciu o próbki pobrane w różnych miejscach na całym świecie, że okres inkubacji może. Jeżeli podoba Ci się ten artykuł, może spodobać Ci się także, jak naprawdę uniknąć ataku serca. Nie uwierzycie, co żyje pod tym kamieniem. <laughs> dziesięć najbardziej niesamowitych faktów naukowych. Jak fizyka tłumaczy wpadki z niesfornymi sutkami? Co? Podczas gali rozdania Oscarów wideo. Jak w prosty sposób pokonać każdą infekcję. Link sponsorowany. Okej, nie wnikam. Black Archivum. Platel jeden P N G. Starożytni poeci ożywiali wszelkie zmysłowe przedmioty bog bogami i geniuszami, nadając im imiona i przypisując właściwości la lasów, rzek, gór, jezior, państw, miast i wszystkiego, co ich bardziej wyostrzone i liczniejsze zmysły potrafiły postrzegać. W szczególności studiowali geniusz każdego miasta i państwa, powierzając je ich opiece. Aż wykształcił się system, który niektórzy wykorzystywali do zniewolenia pospólstwa, próbując urzeczywistnić e, bóstwa albo odebrać je od przedmiotów. Tak oto narodziło się kapłaństwo, które wybierało formy kultu z poematów. A w końcu ogłosili, że wszystkie nakazy z... są z woli bogów. I tak oto zapomniano, że wszystkie bóstwa istnieją w ludzkiej piersi. Ciekawe. Nazwa użytkownika L M, zobaczmy. George James, lista mailingowa Ian. Temat odpowiedź nazwy użytkowników. Nareszcie działa. Każda iteracja ma przydzieloną własną nazwę, losowo wybieraną z baz danych. Z bazy danych. Aktualnie mamy bazę złożoną z nazw pochodzących z gier internetowych, co brzmi trochę dziwnie, ale szczerze mówiąc nie uważam, abyśmy, abyśmy powinni przeznaczyć na to więcej czasu. Mamy jednakowe identyfikatory, więc wszystko gra. Wszystko inne to luksus, na który nie możemy sobie pozwolić. Jeżeli uda się nam ukończyć wszystko na czas, to wrócę i wygeneruję nową bazę i z bardziej odpowiednimi nazwami. W tej chwili nie możemy potraktować tego w sposób priorytetowy, George. I mamy ponownie zdjęcie, tym razem sześciu pięter, odnośnie wieży. Dobra. Tumany kurzu i pyłu. I mam ponownie trzy zagadki, moi drodzy. Eee, a kuku. Nagranie i ten, co? Dobra, coś więcej tutaj mamy? Um, aha. Czy może się nagrać? I wstać tutaj. W jaki sposób trzeba będzie przekazać ten laser? Zapewne, znając życie, będzie się cholernie długo ładował. Bo z tymi nic niestety nie zrobimy. Możemy im, im nabluzgać, ale nic więcej. Nie wiem, ile tutaj czasu spędzę. Może ja tutaj postawię ten, to ja nic nie zobaczę, więc nie mogę go postawić. Będę musiał to przekazać w jakiś specyficzny sposób. Chyba że jest tutaj potrzebny jakiś zakłócacz, nie wiem. Zobaczymy. Ja myślę, że tyle czasu do kurwa mać wystarczy. Bo tu nic więcej nie ma. No chodź, chodź, chodź. Jep. No tak.
Nie, nie jest tutaj widoczny. Dobra, no to wszystko jasne. Nagraj. No, żeby was tutaj nie zanudzać, ja po prostu przerwę nagrywanie i jak tutaj będę miał odpowiedni czas, to wznowię. Hej. Dobra, moi drodzy, myślę, że tyle czasu wystarczy. Mm. A teraz sobie pomyślałem, że to jest jeden błąd, który zrobiłem. Tak. Tak. I to musi stać gdzieś mniej więcej tu. Prawie. Musimy trafić w odpowiednie miejsce. Tu? Nie. Tutaj. O, bo on nie może blokować. A ten kurde blokuje. Shit. Tu? Ech. Opierdliwiec. Niestety, to teraz musimy to tak wycelować. Nie. To musi powstać taki, można powiedzieć, kształt trójkąta. Niestety. I trzeba, zobaczmy. Będziesz kurna mać blokował w świecie jeden. A z drugiej strony? Czyli tu będziesz blokował to? Nie. A ty? Ty tak. W ten sposób? Czy ty mi blokujesz? Teraz pytanie. Tak, blokujesz mi. Czy jedyne to jest gdzieś ustawić to mniej więcej tutaj? Zobaczmy. Nie. Tu nie. No widzimy, jak ten się przesuwa, to on tu blokuje to. Także. Aaaa. Dobra, wrócę do was, jak to ustawiał. To może minąć pięć lat. Dobra, mam już rozwiązanie tego cholerstwa. Widzicie, znowu się nagrywam. Damy do minuty dziesięć powiedzmy. Dobra. Zabieramy jego.
I łączymy go prawie tutaj. Teraz to powinno być cały czas aktywne. A, proszę, jest. Za podejściem i udało się. Mamy kolejny sigil. Jej! A, teraz tak, które by tutaj rozwiązać? Może to? Kocia kołyska. A, czyli to musi być. To był łącznik. A, bo to mi tutaj otworzyło, dobra. Co? Tu mam kolejny łącznik. Hmm. A co jeżeli, co się stanie, jeżeli ja zablokuję w taki sposób? A, czyli to mi tu nie otworzy przejścia. Pewnie potrzebuję obu e, kolorów, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Tu jest jeszcze w ogóle czerwony laser, który mogę wykorzystać. Z... Tak, to mi akurat kurna mać dużo da. Może weźmy póki co niebieski. I zobaczymy, co on mi tutaj pozwoli zrobić. Kurna mać. Tu nie otworzy dostęp do czerwonego i kolejny... Mhm. Może na razie... Ja będę mógł zrobić coś takiego.
Tak. Teraz tak i dzięki temu to może być odłączone. Kurwa, ma źle ten postawiłem. Postawiłem go mniej więcej tutaj w świetle bramy. Bo to nic nie mam. No i mam jeden ten wolny. Czy tam mi coś daje? Nope. Arr. Te zagadki naprawdę robią się już męczące. Teraz oczywiście za niskie, żeby cokolwiek zużyć. Dobra. Wrócę zaraz, jak to rozwiążę. No dobra, okazuje się, że bardzo dobrze robię. No właśnie o to chodzi. Tylko że jest, robię jeden błąd. Eee, mianowicie, gdzie jest ten, to jest ten konektor? On jest mi potrzebny. Eee, muszę to mieć póki co otwarte. A, shit. Tak, tak. Muszę zabrać ten, muszę go wycelować tu, tu. Mhm. W taki sposób. Dzięki temu teraz mogę zabrać stąd skrzynkę, bo to się nie zamknie. Skrzynka będzie mi oczywiście potrzebna. Eee, teraz ponownie. Ty. Z tym musimy się połączyć. Natomiast ty łącz mi to, to i to. Mhm. Ten konektor jest już wolny. Czyli to możemy połączyć to z tym. I mam przejście. Teraz bierzemy naszą kostkę. Otwieramy. I mamy kolejny sigil. Jej, udało się. Dobra, wynosimy się. Została nam jeszcze jedna zagadka. To... O, mamy wiadomość, no nie zauważyłem. Co tu mamy? Nie możemy osiągnąć celu procesu samodzielnie. Musimy znaleźć sposób, aby pomagać sobie nawzajem. Barachiel, czyli tutaj był Barachiel. Ten, którego żeśmy tam uwolnili. Karuzela. Czyli innymi słowy jedna wielka upierdliwość.
Mhm, zabieramy nasz zakłócacz. Blokujemy, zabieramy. Łączymy z tym. Zabieramy zakłócacz. Zakłócamy, zabieramy. To jest taka, szczerze mówiąc, gonitwa głupiego. Zabieramy na zakłócacz. Blokujemy. Tutaj jest e, drugi łącznik. I go musimy cofnąć spory kawałek. Zakłócacz. Otwieramy. Zabieramy jego. Łączymy źródło z tym pięknym miejscem. Przez okna oczywiście. Teraz tak. Zakłócacz zabieramy. Biegniemy w tą stronę. Blokujemy te drzwi. Zabieramy nasz konektor. Nasz łącznik. Dzięki temu, że to mam otwarte, możemy tutaj sobie posłużyć tym. Się otworzy, zabieram nasz zakłócacz. I w ostateczności otwieramy to. I mamy nasz kolejny sigil. Uhu! Mamy już sześć z dziewięciu potrzebnych nam sigili. Lecimy zatem teraz do świata numer trzy. Aby zdobyć ostatnie nie trzy sigile. Myślę, że w następnym bądź za dwa odcinki skończymy grę. W końcu uda mi się skończyć Talosa. Ja pierdziel, nareszcie. Chciałem naprawdę to skończyć. Bim, górne piętro. A, biegniemy. Nie wiem czemu, ale zawsze mam wrażenie, że za chwilę coś tutaj po prostu wyskoczy. E, ponieważ nie wypełniamy wo- woli Elohima. No ale przecież chciał nas tam zachować w pewnym sensie, tak? Myśmy musieli zacząć wszystko od nowa. Jak to było pokazane w jednym z materiałów. Mhm. Mamy save all. A i teraz tak, gdzie było to pomieszczenie z gwiazdkami? Tu nie. Tu nie, tu nie, tutaj także nie. Po drugiej stronie? Tu jest.
Ale niewielki przeskok. Tak. Tak. Nie, już po prostu muszę, naprawdę nie chcę po prostu głowić nad tym wszystkim. Mamy otwarte. Wchodzimy do świata. No proszę, jak to ślicznie wygląda. I naszą ostatnią liczbą jest cztery, moi drodzy, czyli mamy siedemset osiemdziesiąt cztery. To jest nasz kod. Kod jest chyba dla każdej gry taki sam. Szkoda, mógłby być fajnie generowany. Ludzkie oko. Mm, czy jak nie... Czym jak nie maszyną jest ludzkie oko dla małego stworzenia, które siedzi w mózgu i przez nie patrzy? Czy to ludzkie oko sprawiło, czy wielka widząca maszyna ujawnia nam istnienie nieskończonej ilości światów? Jakim sposobem człowiek um, poznał krajobraz um, księżyca, plamy na słońcu czy geografię planet? Człowiek jest w tym wypadku zdany na łaskę wi- widzącej maszyny. Bezsilny chyba, że włączy ją do własnej tożsamości i uczyni nieodłączną częścią siebie. Okej. Dziwne. Eee, Tetromino. Jedyn, jednym z najbardziej fascynujących aspektów dotyczących niedawno pis, niedawno pism świętego Edwarda jest ocierające się czasami o e, panteizm zainteresowanie autora poszukiwaniem e, boskiej prawdy w matematycznych wzorach. Wydaje się, że autor był szczególnie zaintrygowany tym, co nazywamy dzisiaj tetramino. Widząc w tych kształtach odbicie tetragramu oraz greckiego słowa oznaczającego Boga, theos. Ich zdolność do przyjmowania różnych form symbolizowania symbolizowała według niego moc Stwórcy do ponownego kształtowania świata bez konieczności łamania praw, które on sam ustanowił. Edward określił tetromino słowem sigila, sigil. No proszę. Oznaczającym pieczęć albo symbol. Dowodząc, że były one prawdziwszą wersją czczonych przez pogan magicznych symboli, które wywodziły się z tradycji Abrahama i uważanej i uważnej obserwacji procesu stworzenia.
Jest raczej mało prawdopodobne, aby te teksty były szerzej przekazywane, ponieważ ich treść niemal na pewno zostałaby uznana za herezję. Pewnie tak. Zachowanie gatunku. No może nie tekst. <laughs> Z mieszanką pożałowań i przerażenia obserwowałam te stworzenia, które szkoliły się, by później sprzedawać je w niewolę lub zarżnąć. I nasunęła mi się refleksja związana z moim e, wcześniejszym stwierdzeniem, że to zachowanie gatunku, a nie e, poszczególnych jednostek, wydaje się zamiarem Boga w całej naturze. Kwiaty rozkwitają tylko po to, aby zwiędnąć. Ryby składają jaja w miejscach, w których zostaną one pożarte, a duża część rasy ludzkiej rodzi się tylko po to, aby przedwcześnie odejść. Wollstonecraft Mary. Czy przedwczesna śmierć rodzącego się życia nie wskazuje do, dobitnie, że nie chodzi o ludzi, a o człowieka, którego istnienie jest tak niezbędne do wypełnienia się wielkiego planu wszechświata? Dzieci przychodzą na świat, cierpią i umierają. Ludzie bawią się niczym ćmy przy świecy i giną w płomieniach. Wojn, wojna i tysiące ciosów, które dostaje się ciału. Ścinają ich tłumnie, podczas gdy bardziej okrutne uprzedzenia dotyczące nędznego istnienia społeczeństwa, sprowadza, sprowadzając nie mniej pewne, ale bardziej pod, powolne zepsucie. Tak, to ja nie rozumiem, ale okej. I zobaczmy kolejne zdjęcie. A, czyli to są podpowiedzi po prostu. Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o ten komputer. E, wiecie co, pozwólcie, że na chwilę zerknę, ile po prostu czasu mam tutaj już na odcinkach i ewentualnie powitam was w nowym odcinku. Hej!